Każdy gada, kurczę, jak ja mówię. Potem możecie mówić, a ja będę sobie słuchał. Przepraszam, że tak się tego, no po prostu chcę taki jakiś luzik wejść, bo tak nam zimno, a chcę, żeby było ciepło. Więc bardzo y, witam serdecznie y, na, na naszej wystawie. Mamy tu artystów, nie wiem, siedemnastu albo coś takiego. Mówię szczerze, nie policzyłam, bo dawno szkoły kończyłam. No, dosyć jest dużo fajnych prac i więcej jest dużo, bo wszystkie są piękne, nawet te, które są niepowieszone, jeszcze ładniejsze. No ale to takie głupoty moje. <laughs> No i co ja chciałem powiedzieć, to jest tytuł wystawy Czas Pragnień. To jak zwykle autorem wszystkich tytułów i programu i wystaw jest Zbigniew Nowosadzki, który zaraz opowie dlaczego, po co i dlaczego tu jesteśmy i dlaczego was kochamy i kochajcie nas. No i to wszystko, dziękuję. Zbyszkowi oddaję.
Bardzo dziękuję. Dobry wieczór Państwu. Tak jak Ania wspomniała, jest to piąty salon, letni salon sztuki w Galerii Delfiny. Mając na uwadze, że w ostatnim czasie dosyć często budzi, burzy się tradycję, to my chcielibyśmy, żeby to ta tradycja letniego salonu trwała i stąd nasze wysiłki, nasze pragnienia, żeby powiedzmy na tym konkretnym salonie i każdym umieszczać pracę z ostatniego czasu. Każdy z autorów, a jest ich, jak Ania Trochim wspomniała, siedemnastu, pokazał jedną bądź kilka prac na okoliczność tejże wystawy. Czas pragnień. No, pragnienia każdy ma różne. Są pragnienia y, światła, są pragnienia y, wody, są pragnienia ciemności niekiedy, y, są pragnienia odosobnienia na wyspie choćby i, y, albo z kimś. Y, Więc czas pragnień y, jakby zarówno mając na uwadze okoliczność wakacji, jak i życia w ogóle, no po prostu jest szeroki. Jak wspomniałem, siedemnastu artystów, chciałbym ich wymienić i po prostu jakoś uhonorować tutaj, żeby nie, gdzieś tam nie gubili się w dalszych szeregach. Mianowicie Basia Kasten.
Brawo, Basiu!
Bardzo prosimy tutaj podejście.
Wspaniały obraz zresztą widzicie, naprawdę cudowny. Basiu, ty jesteś coraz lepsza.
Ania Trochim,
A, Ania.
Edyta Wlaowicz-Dominik, Mikołaj Malesza, właśnie, kogo mamy? Marka Rufa, bardzo proszę, wspaniały artysta. Romek Kirylenko, jako autor, bardzo prosimy.
Krzysztof Kizlik.
Krzysztof Kizlik. Kogo jeszcze mamy? No chyba wszyscy z...
Delfina Krasicka.
A i oczywiście nadworny nasz jeszcze fotograf, również Paweł Wójcik.
A Paweł Wójcik. Zbigniew Nowosadzki, brawo. Delfina Krasicka, brawo.
I Delfina Krasicka.
No, a reszta przyjdzie, będziemy wtedy.
Część z autorów niestety na wakacje.
A, jeszcze, jeszcze, jeszcze jest mama, mama ja, Maria Jaszczewska, mamy.
No właśnie. Pani Jastrzębska reprezentuje córkę, panią Gajewską, tak?
Tak, która w Stanach mieszka.
Która jest właśnie na stałe, pracuje w Stanach Zjednoczonych.
No jest syn yy, córki.
A, bardzo też witamy serdecznie. Proszę Państwa, no, wystawy są jak krwiobieg sztuki, także po prostu wystawy są potrzebne, pożądane, a jak są dobre, tym bardziej jakoś są inspirujące, stymulujące do, do określonych postaw. Oczywiście, jak Państwo doskonale wiecie, my w, w Galerii Delfiny, ta nasza grupa skupiona tutaj, nie opowiada się w, nigdy bezpośrednio po jakiejś stronie politycznej i nasze postawy raczej dotykają to, tego, co jest radosne bądź bolesne, ale co dotyczy człowieka niezależnie od jego światopoglądu. I to, to, to jakoś, uważam, nas wyróżnia, choć niekiedy aż trudno nie mówić o tym, co dzieje się w, w sferach no, od nas niezależnych. Bardzo serdecznie jeszcze wszystkich witam. Zachęcam do, do oglądania naszych prac po prostu i, i, i życzę wzruszeń. No. Dziękuję bardzo za uwagę.